Wiedzę możemy zdobywać od innych, ale mądrości musimy nauczyć się sami.
Praca wszystko zwycięża, a trudy przynoszą zaszczyty. Sukces nigdy nie jest ostateczny, a porażka nigdy nie jest totalna. W jednym dniu przechodzicie z poziomu studenta do poziomu master.
Jedni zarywali nocki nad książkami, a drudzy na imprezach.
Gdy przestaniecie popełniać błędy, przestaniecie się rozwijać.
Coś się kończy, coś się zaczyna.
To nasz upór pozwolił nam stanąć dzisiaj tutaj.
Omnium atrium medicina nobilissima est. Ze wszystkich sztuk medycyna jest najszlachetniejsza. Drodzy absolwenci, należycie do grona osób, które będą miały szczęście z tą sztuką obcować. Przyrzekamy.
Według najlepszej wiedzy umacniać zdrowie.
Dobra, to będziemy rzucać. Trzy. Wszyscy gotowi? Trzy, cztery. Mamy to. Razem.